Słuchajcie, widzowie, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj z nami jest... Przedstaw się tutaj.
Siemano wszystkim.
Nie wiem, czy ktoś zna, czy nie zna.
Witam. <laughs> No jak nie znają? Na pewno znają.
Czy może zna, czy nie zna, czy... Ale jest z nami dzisiaj Marlena, słuchajcie. Jest z nami dzisiaj Marlena, jedna w swoim rodzaju. Słuchajcie, część trzecia aferki z niejaką Martyną Rzecz, pseudonim Nesja. Czy ona, Marlena, czy zrobiła ci przelew?
Nie zrobiła mi żadnego przelewu i kazała ludziom pisać, że razem szukamy mieszkania i ogarniamy pracę. Że ona mi ogarnia pracę.
A ogarniała?
No podobno ogarniała.
A ogarnęła?
Podobno tak. Nie wiem, nie jestem w pracy, nie mam pewności, czy mi ogarnęła na 100% i nie miałam tej pewności.
A jesteś w pracy? A widziałaś się kiedykolwiek z nią?
Nie, nie widziałam się nigdy z nią, miałam się dopiero z nią ustawić i spotkać.
Czyli wagon dla tej sceny to jebana ciekawostka. Marlena, jesteś chętna na streamy na YouTube?
No, jeżeli chcesz, no to możemy zrobić stream, możemy robić streamy.
Nowy sezon?
Nowy sezon
Nadchodzi?
nadchodzi i nowa edycja.
A może ShowUp?
Tak. <laughs> Może być żołądź, czemu nie?
Marlena, co? Połowa lipca?
Połowa lipca.
Wjeżdżamy i podbijamy YouTube?
No, podbijamy.
Opanujemy znowu ShowUp?
Opanujemy żołądź.
Z Adą oczywiście. We trójkę.
Będzie ciekawie.
We trójkę z Adą.
Za Adą? Czemu nie? Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy.
Duże elo. Słuchajcie, rozmawialiśmy właśnie telefonicznie z Adą na głośno mówiącym. Prawda?
No tak, rozmawiał Rafał z Adą i rozmawiali.
I 8 lipca widzimy się we trójkę w klubie ShowUp TV z Marleną. No, także słuchajcie, tak jak mówię, śledźcie moje Insta Stories. Widzimy się 8 lipca w hali dyskoteki ShowUp TV. Myślę, że to będzie grubo. Myślę, że wakacje 2019 przez pięciodniowy melanż, planujemy pięciodniowy melanż. Myślę, że będą rozjebane. Także słuchajcie, widzimy się niebawem. My cały czas pracujemy nad tym, żeby nasza federacja showupowska, nasza cała koalicja pracowała na pełnych obrotach i żeby specjalnie dla Was wam dawać jeszcze lepszy humor w tej szarej Polsce, żeby dostarczyć wam jak najlepsze relacje dzięki zakupie naszemu pay-per-view.
Jak największych wrażeń.
O privy. Oczywiście od razu mówię stop retransmisją z naszych privów i my się staramy tylko i wyłącznie dla Was, żeby nasze pay-per-view w cenie, myślę, że 10 zł za jednorazowy wjazd na 7 minut bilet, to myślę, że to jest dobra cena, nie jest to cena wygórowana.
Jest to 18 zł, jeżeli chodzi ogółem o kupno 100 żetonów. Więc myślę, że to jest dobra cena. To każdy może tak naprawdę wejść. Pay-per-view jest bardzo tane, stop retransmisją. I tyle w sumie mogę wam powiedzieć. Widzimy się 8 lipca. Hala jak Mirowska, tylko że szołapowa. Z dala od dziadostwa. Tak mogę pracować. Dobra, słuchajcie, duże elo. Mam nadzieję, że to przekopiecie na...
Trzymajcie się.
Niech to jakiś szoter to przekopiuje na YouTube, wstawi, bo ja nie mam czasu, bo wiecie, że pracujemy. I co, my lecimy, słuchajcie, bo załatwiłem już sprawę, no także duże elo, pozdrawiam was gorąco, peace yo and rock and roll.